Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj jesteśmy w Kielcach, jeszcze w Kielcach. Udało się zaprosić do tej rozmowy Marka Świerczyńskiego. Marku, dziękuję bardzo za twoją obecność.
To ja dziękuję za zaproszenie,
Wiemy, wiemy, że dużo się dzieje, więc tutaj, słuchajcie, naprawdę to jest wyzwanie. Tutaj, tutaj rzeczy się dzieją bardzo szybko. Pytanie pierwsze jest z gatunku bardzo, bardzo klasycznych. Jakie są twoje wrażenia po tym, po tej edycji?
która się jeszcze nie skończyła w momencie, gdy nagrywamy tę rozmowę, więc parę rzeczy może się zmienić, tak? No ja jestem przytłoczony w takim pozytywnym sensie, tak? To znaczy po wielu latach czekania na wiele istotnych przełomów widzimy je w metalu, na kołach.
Dosłownie stoimy obok nich.
No więc tak, stoimy, żebyście, szkoda, że Państwo tego nie widzą, można powiedzieć, tak? Bo stoimy w cieniu na szczęście, przeogromnej, można powiedzieć, wyrzutni systemu Homar K, czyli wyrzutni koreańskiej Chunmoo na podwoziu nowiutkiego polskiego Jelcza. W ogóle chyba Jelczowi trzeba w tym momencie oddać to, że dominuje na tych targach.
To z fajnymi zabudowami.
Z rozmaitymi, tak, naprawdę na, na bardzo wielu wersjach podwoziowych i nadwoziowych. Także widać, że ten, ten no, cichy bohater tej modernizacji, prawda? No, mówi się, że mówi się o tych rakietach, mówi się o tych wyrzutniach, mówi się o tych radarach.
Radarach.
Się zapomina, że one muszą na czymś jeździć. I, i, i to coś właśnie zapewnia Jelcz. Więc to, to jest jakby ta, ta pierwsza sprawa. Ale widzimy, że jakby konsekwencja ma sens, determinacja przynosi efekty, pieniądze zaczynają pracować, ale oczywiście trzeba na to poczekać. I, i można powiedzieć tak, że jesteśmy chyba jeszcze nawet na, na, na początku, tak, tego dostrzegania tych efektów, tych wszystkich rzeczy, o których wspomniałem.
Ale już dostrzegamy je w metalu.
I, i, i je widać i jesteśmy już od razu nimi przytłoczeni, tak? Bo rzeczywiście takiej masy sprzętu, jaka jest w tym roku prezentowana, to tutaj jeszcze nie było, tak? I to jest głównie sprzęt, po pierwsze posiadany, czy też pozyskiwany przez siły zbrojne. Oczywiście na razie, na razie w ilościach, można powiedzieć, że defiladowo-pokazowych.
Pokazowych, targowych, w tej edycji targowych.
Tak, tak, no ale, no ale, no ale czymś te, te, czymś te targi trzeba zapełnić. No i dobrze, że są to właśnie te przykłady tego, czego za chwilę będzie w ilościach już operacyjnych, prawda? W, w ilościach kompanijnych, batalionowych modułów i tak dalej, i, i tak dalej.
Mającego już realne przy, jakby przełożenie na wzrost zdolności.
Więc, więc, więc to jest taki wizjerek powiedziałbym, przez który my możemy tę przyszłość sił zbrojnych zobaczyć. I muszę powiedzieć, że, że ona, że ona jest bardzo pozytywna właśnie. Znaczy, oczywiście możemy spędzić tutaj resztę dnia debatując rozmaite zakręty tych wszystkich ścieżek, które nas doprowadziły do tego miejsca, w którym teraz jesteśmy.
I których często doświadczaliśmy nawet w Kielcach.
Natomiast, natomiast generalny obrazek, który się przez ten wizjerek maluje, jest jednak bardzo korzystny, tak? Bo jak mówię, przynosi to wszystko efekt.
Teraz tak, właśnie co ciekawe, mamy i akcenty zagraniczne, prawda, no, koreańskie, amerykańskie, ale trzeba przyznać, że tych akcentów polskich, co chyba jest, wnosi największy powiew optymizmu, jest naprawdę całkiem dużo i ja tutaj kieruję się w stronę mojej ulubionej chyba działki, czyli O P L-ki i tych umów, które też nam przyszły razem z tym sprzętem. No de facto obok mamy wyrzutnię iLauncher, prawda, która też już
No, stoimy też z drugiej strony, mamy radar Bystra, tak, który kręci się bezszelestnie w zasadzie, tak, nad, nad nami.
jak szalony, jak szalony.
Kręci się również radar, ten olbrzymi taki, ja nie wiem jak to nazwać, to jest tacka do grilla, tak, postawiona w pionie, mniej więcej.
Podejrzewam, że można by całkiem dużo tam usmażyć.
Ale oczywiście proszę mi wybaczyć, ja nie mam zamiaru tutaj obrażać konstruktorów Speedradwaru.
Albo materac.
To jest radar wczesnego wykrywania P osiemnaście P L. Też chyba po raz pierwszy on się kręci tutaj na tych targach, mi się wydaje.
Yy, tak, ja pierwszy raz go widzę w wariancie rozłożonym.
A, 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 a kawałek dalej stoi y, struktura, można powiedzieć, jeszcze wyższa, jeszcze bardziej imponująca, bo jak wczoraj, dzisiaj on nie jest rozwinięty, ale, ale wczoraj został rozwinięty trzydziestoczterometrowy maszt M C C, czyli takiego, no powiedzmy, urządzenia łączności, tak, do, do baterii średniego zasięgu Wisła.
M C C.
No i to, to, to była rzecz rzeczywiście, no, którą warto było zobaczyć. Znowu szkoda, że, że Państwo tego nie widzą, ale Dawid robi zdjęcia doskonałe, więc, więc na pewno Wam to pokażę.
Coś, coś pokażemy.
Oraz filmy. Więc, więc no jak mówię, też pod tym względem wzrokowym na pewno jest to przytłaczające, ale ważne jest też co innego. Ja mam problem, żeby się dopchać do ludzi, ponieważ są tak zajęci.
I to realnie zajęcie.
Więc nie, nie piciem kawki, nie, nie jakby rozdawaniem gadżetów, nie konsumowaniem krówek w rozmaitych y, opakowaniach. Zresztą fajna zabawa kolekcjonerska, prawda? Mieć te wszystkie krówki. Y, natomiast to znaczy, że no po pierwsze, y, te targi stały się absolutnie y, must go, tak? To znaczy nie ma y, poważnej firmy obronnej, a nawet średnio poważnej, jakiejś instytucji zakupowej, jakiegoś państwa, tak, No, wczoraj widziałem nawet delegację Ugandy, tak? To, widać, widać, że jest, widać, że jest ogromne nie tyle zainteresowanie, co też przekonanie, że tu trzeba być, że tutaj warto być, że, że tutaj się dzieje.
Tak.
Nawet nie tyle w sensie takim, że, że tu jakieś są gigantyczne deale właśnie te eksportowe podpisywane, ale za, zaraz przejdziemy do, tak.
Do tych deali oczywiście przejdziemy.
Natomiast chodzi o to, że, że Polska stała się centrum zainteresowania zbrojeniowego. Można wręcz powiedzieć, ja zaryzykuję to, wiele nie ryzykując, że Polska jest w tej chwili najbardziej atrakcyjnym rynkiem uzbrojenia w Europie. Tak. Częściowo poprzez wady systemu, częściowo poprzez to, że kupuje się bardzo szybko, no, w nieoptymalny czasami sposób, to znaczy byśmy sobie życzyli, żeby to wyglądało bardziej po bożemu, że tak powiem, ale kupuje się w skali, kupuje się za realne pieniądze, czasami za pieniądze pożyczone, ale na które jest pokrycie.
Mające oparcie w...
O to mi chodzi właśnie, tak? Że, że, że to są, na, na, nawet jeżeli są to pożyczki, kredyty, jakieś inne mechanizmy finansowe, to póki co jest na nie pokrycie.
Mhm.
Tak? Zobaczymy, o, oby nic nie runęło nam po drodze.
Tak. No, gospodarka polska ma tutaj już solidne podstawy, więc tutaj
Więc to się wszystko składa na taki wizerunek M S P O, który na, naprawdę staje się w tej chwili poważną imprezą. No i, i, i to jest też, jak mówię, to jest w soczewce skupia to wiele tych, tych wysiłków. Trzeba sobie też jasno powiedzieć, tutaj nie ma wszystkiego. Tak? Tu jeszcze byłoby parę rzeczy, na, nawet z naszych, prawda, no bo, no bo nie, nie damy rady tutaj okrętów pokazać, tak?
jest kilku nieobecnych. Tak.
A też, a też się dzieje w, w tym zakresie. Więc, więc no jak mówię, jedyny kłopot, że jest tego za dużo. Ale oby to był taki kłopot.
Tak, no. Spotkałem się z takimi stwierdzeniami pierwszymi od kilku dobrych lat. Bo wiemy, że targi M S P O odzwierciedlały kondycję chyba po prostu państwa, tego co się dzieje na świecie, że te trzy czy cztery dni to jest za mało. Dawno tego nie słyszałem w kontekście targów M S P O.
No, za mało jest miejsca, bo przecież trzeba było postawić nową halę. Te, te takie, powiedzmy, otoczka te, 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 tej przestrzeni targowej w sensie y, tych pomieszczeń konferencyjnych, pomieszczeń gastronomicznych, tak? Te, tego całego zaplecza, już nie mówię o innych sprawach, też on, on, ono też nie, nie jest w stanie pomieścić i zagos-, y, jakby zagospodarować tej, tej, tego tłumu przede wszystkim, y, tłumu ludzi z branży, tłumu ludzi zainteresowanych, tłumu też dziennikarzy, ponad dwustu zdaje się, tak się akredytowało na...
Tak. Tak. Ponad dwieście było.
Więc, więc to też świadczy o tym, że, Znowu przeżyjemy kolejny wysyp tekstów o tym, jak to Polska się zbroi i będą te zdjęcia pokazywane już nie tylko z defilady.
Tak. Tak. Ja chyba tylko łyżkę dziegciu wrzucę, że w kontekście chyba Kielc, ja mam, może jestem pesymistą, ale wydaje mi się, że trudno będzie aż taki sukces za rok powtórzyć.
Być może, być może tak, być może to są ostatnie tak, tak wielkie, yy, tak, ale, ale no, no dobrze, ale jeżeli, ja teraz zacytuję innego klasyka, jeżeli weszliśmy na ten płaskowyż, no to możemy go przynajmniej utrzymać.
Bardzo malutki taki...
Tak?
Pewnie, trzymajmy się tego, bo kurczę, słuchajcie, no właśnie mówi się cały czas o pokazywaniu. Można spędzić tu godziny i dni i faktycznie sprzęt, rozmawiając czy, czy z jego użytkownikami, co też jest symptomatyczne, bo jest cała jedna ściana wystawy Sił Zbrojnych R P, w której tego sprzętu widać, że jest. Tych rosomaków, na przykład rosomaki, które powinny być już wiadomo, dawno temu, w tych wielu wariantach specjalistycznych, one się pokazują, jakby człowiek chciał porozmawiać.
Tak. A W R, fantastyczna konstrukcja, która jako je, chyba nowum w skali europejskiej, no posiada wyrzutnie bezzałogowców rozpoznawczych Warmate, tak? Na, w takiej, no, no może nie wygląda to super fajnie, bo to jest taki, taki, taki kanisterek, prawda, kwadratowy, który tam prostokątny, który się na dachu tego, tego pojazdu podnosi, ale to jest, prawda?
Tak.
A, a to świadczy, że jest również system, który to wszystko spina i obsługuje. I to jest, proszę Państwa, bo y, my się lubimy skupiać na tym, co widać, tak? I widać tych zieloności po horyzont, prawda? W tej i w tem.
Ujęcia można robić naprawdę świetne.
Ale najważniejsze jest to, czego nie widać. Łączność, wymiana danych, dowodzenie i kierowanie, yy, ocena skutków działań, czy to w postaci rażenia, czy w postaci rozpoznania. Szybkość, z jaką to wszystko funkcjonuje. To nie jest łatwo pokazać. To w zasadzie można pokazać tylko w, w komputerze, tak? Na zasadzie tak. Jakichś zapalających, masa kpin wokół tego krąży, prawda?
Nie da się tego w ten sposób pokazać, co na przykład wyrzutni.
Bo tutaj tu coś bip, bip, tu coś, jakieś kółka na mapie i ten. Ale, ale tak naprawdę funkcjonowanie tej, o, tego żelastwa, tak? Zależy od, od tego, co jest w tych bebechach, których nie widać.
Tutaj ciekawym przykładem jest system Zenit, który na stoisku P G Z ludzie przechodzą nieświadomie de facto obok tego systemu, a wyrzutnie na przykład iLauncher się zachwycają.
Tak, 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 tak. Rozmaite sieci łączności cichej, bezgłośnej, zmieniającej co, co ułamek sekundy te, te waveformy tak zwane, prawda?
Tak.
Czyli, czyli częstotliwości de facto, na, na których to wszystko nadaje. Wysyłanie bardzo maleńkich paczek danych, które bardzo dużo w, w sobie zawierają. No to jest, to jest ta przyszłość. No i oczywiście w miarę możliwości widzenie wszystkiego na każdym szczeblu, czyli też masa bezzałogowców latających. Jest prawdziwa eksplozja. Jest eksplozja rynku bezzałogowców lądowych, tak? Praktycznie każda poważna firma ma w tej chwili w swojej ofercie taki czy inny bezzałogowiec, pojazd, tak, lądowy, jeżdżący, w którym można zamontować Głowicę rozpoznawczą, pakiet uzbrojenia, który może służyć do ewakuacji, prawda, żołnierzy, do wręcz dołożenia, do, tak, do, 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 dowożenia tego szpeju całego, te, który też jest coraz cięższy, a w warunkach wojennych trzeba go po prostu bardzo dużo, tak?
Dostarczyć amunicję. Tak.
Więc żołnierz nie musi zakładać tej, tej plecaka z amunicją na, na plecy, tylko może... Doczekaliśmy czasów, kiedy w zasadzie nawet pluton piechoty powinien mieć takiego parę takich mułów tak.
Muła.
robotycznych, prawda, na wyposażeniu, no po to, żeby, żeby też ci żołnierze mieli, nie, nie, nie czarujmy się, po prostu większy komfort służby, a w związku z tym, żeby mogli się lepiej skupić na tym, do czego są szkoleni, tak, czyli, czyli zabijaniu przeciwnika.
Za co im płacimy i co muszą wykonywać.
Tak.
Tak to trzeba spuentować. Systemy antydronowe.
Tak, to, to jest, to jest oczywiście kolejny trend, który no, w tej chwili wydaje się czymś taką oczywistą oczywistością. O ile jeszcze parę lat temu to była takie, no, taka ciekawostka, prawda?
Dla tych najbogatszych.
Tak, tak, takie, takie coś, no, a może, a może, ale teraz widzimy, że nie ma może, trzeba.
Tak, Ukraina to pokazuje. No i też chyba dużo jest takich przenoszących kwestie z Ukrainy, kiedy się rozmawia, czy to z wystawcami, czy z przedstawicielami sił zbrojnych, chyba bez tematu wracającej Ukrainy nie da się tego.
Każdy, każdy oczywiście w tej chwili czuje się w obowiązku podkreślić to, że wyciąga wnioski na, na swoim poziomie, tak, z, z wojny w Ukrainie. To fajnie brzmi. Ja bym powiedział tak, że zarówno wyciąganie zbyt daleko idących wniosków z tej wojny, na przykład dla rozwoju, dla, dla przyszłości sił zbrojnych, takich jak nasze na przykład, jest ryzykowne. Oczywiście niedocenianie tego, co się tam dzieje, też nie, nie, nie ma w ogóle mowy o tym, tak? I, i, i z drugiej strony nie każdy też, mimo, mimo tego, co mówi, jest w stanie tak, te wnioski rzeczywiście wyciągnąć i je wdrożyć sensownie, tak?
Tak, w przełożeniu na dane siły zbrojne.
Tak, tak.
Kończąc, ale powoli kończąc, największe umowy. No sto miliardów poszło. Jakie są twoje wrażenia odnośnie stu trzynastu?
Ja się doliczyłem stu trzynastu niemalże, tak?
Yy, tak, dwie O P L-kowe powiedzmy,
Dwie O P L-kowe, które przekraczały sto miliardów, M J R osiem miliardów,
M J R, Flyeye.
Flyeye uzupełniają tę, tę resztę. Kwoty dokładniej, kwoty dokładnej nikt nam nie podał. Natomiast, natomiast to jest, to jest kwota właśnie, która, która się składa na, na tą sumę.
Jakie są twoje wrażenia z tych czterech umów?
No można powiedzieć, że to był taki, taki moment historyczny, w tym sensie, że prawdopodobnie już się nie powtórzy taki kwadrans w historii Sił Zbrojnych i M O N-u i, i Agencji Uzbrojenia, żeby rzeczywiście tyle pieniędzy. Chociaż, chociaż nie wiemy tak naprawdę, no bo jeżeli, dajmy na to, jednego dnia minister wpadnie na pomysł, żeby podpisać Umowę na śmigłowce uderzeniowe i jeszcze na te inne śmigłowce, tak?
No to może wyjść, może wyjść.
I jeszcze... Zobaczymy. W każdym razie, w każdym razie no to, to, to była ta kropka nad i, ta, ta wisienka na tym torcie budowanym przez Mariusza Błaszczaka e, e, przez te wszystkie lata. Natomiast chciałbym zwrócić na jedną uwagę, że y, właśnie ta warstwa O P L to jest finisz bardzo długiego procesu, który się zaczął, zanim jeszcze Mariusz Błaszczak w najśmielszych snach pomyślał, że będzie kiedykolwiek ministrem obrony, tak? Przepraszam za takie odwołanie, ale, ale ponieważ wszystko w tej chwili kręci się wokół, no nie łudźmy się, polityki również, to, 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 to trzeba to uświadamiać też naszym słuchaczom, yy, którzy być może są, są właśnie przytłoczeni też również tą, tą, tą narracją yy, polityczną.
Mhm.
Zintegrowana obrona powietrzna i antyrakietowa to jest coś, co Polska buduje od dwudziestu lat. Buduje na różnym poziomie, na poziomie planowania, na poziomie analizowania, na poziomie przymiarek, które czasem się nie udawały do rozmai- rozmaitych podejść, prób rekonfiguracji systemu. Mieliśmy z, z nią do czynienia w, na początku, na początku rządów PiSu, tak? Ostatecznie skończyło się dobrze, bo mamy w sumie lepszy, jeśli chodzi o zdolności, lepszy system, z tym, że musieliśmy na niego odrobinę dłużej poczekać. Więc, a w dodatku i tak jesteśmy na początku drogi, ponieważ koniec tej drogi to, to jest na pewno po roku dwa tysiące trzydziestym piątym.
Dekada plus. Tak.
To znaczy to jest, ponieważ tam są zaszyte krajowe moc, zdolności i moce produkcyjne. Tak? My te rakiety mamy produkować do systemu krótkiego zasięgu. Ba, mamy ambicje razem z Brytyjczykami. Może to Brytyjczycy mają bardziej te ambicje, a, a, a my się chętnie dołączamy. To, to podlega dyskusji. Yy, mamy ambicje zbudować nową rakietę de facto średniego zasięgu, circa sto kilometrów, prawda?
Tak, powrót, powrót do przyszłości de facto.
Powrót, powrót. I teraz przypomnijmy sobie trzy literki. L C I. Yy, to już było dziesięć lat temu, kiedy Kiedy nam, kiedy nam opowiadano, jak fantastyczne możliwości przed Polską powstają w wyniku wdrożenia koncepcji Low Cost Interceptor, czyli rakiety tak zwanej niskokosztowej do systemu średniego zasięgu.
Właśnie to jest przerażające, nie? Troszkę.
W tym momencie ten pomysł, on miał rozmaite meandry po drodze, nie będziemy tego wszystkiego przypominać, ale kiedyś możemy.
Pewnie.
W tym momencie ten pomysł ze średniego zasięgu został przesunięty niejako w stronę zasięgu krótkiego, ale ze ścieżką rozwojową, że on ma właśnie mieć taki największy z tych krótkich zasięgów, tak?
Z tyłu głowy to ta myśl zawsze była.
No ale kolejne dziesięć lat przed nami, nie? I, i to, i to na, na bazie nowej, innej technologii, a w związku z tym, a w związku z tym no, to wszystko pokazuje, że idziemy w dobrym kierunku, realizujemy strategię, prawda, poprzedników, jak źle by to niektórym nie brzmiało w uszach.
Muszą to przełknąć.
I idziemy w kierunku następców.
To może być ciekawe, prawda? Bo wiemy, w jakim roku jesteśmy, wiemy, co przed nami i chyba na przykładzie tej O P L-ki e, chyba można pokazywać palcem i trzymać kciuki za to, żeby ta konsekwencja, która naprawdę W przeciągu kilku ministrów obrony i co najmniej dwóch opcji politycznych naprawdę była konsekwentnie realizowana z pewnymi meandrami, ale była.
Musimy sobie uświadomić, że mimo, mimo skrócenia y, ogromnego procedur, mimo tego, że ludzie w Agencji Uzbrojenia pracują naprawdę drugi rok po, po kilkanaście godzin dziennie, przynajmniej te topowe zespoły, które negocjują topowe rzeczy, y, za pieniądze, o których nawet nie wspomnę, jakie są, żeby było jasne. Mimo tego, że jest kasa i ona jest do wydania na szybko, tak? Bo jak w tej chwili ktoś przyjdzie z walizką propozycji, to w zamian dostaje walizkę pieniędzy w zasadzie. To jednak cztery lata kadencji parlamentarnej, demokratycznej to jest bardzo krótko na zaplanowanie sensowne, przeprowadzenie sensownej selekcji, nazwijmy ją konkursem czy nie, bo może to być na zasadzie, wy, tak, prawda, ale to nawet, nawet ten wybór na zasadzie, na, wybór na zasadzie pilnej potrzeby operacyjnej, kupujemy to, a dlaczego, bo tak, to, to, to do dostawy i do wdrożenia, a nie mówiąc już o wdrożeniu, nie mówiąc o osiągnięciu nawet wstępnej I O C czy F O C, no to to jest po prostu za krótko, tak?
Mhm. Konkurs przez pokazanie palcem. Osiągnięcie gotowości bojowej.
W związku z tym jakby realia wymuszają koordynację, jakiegoś rodzaju kooperację mimo ponad podziałami, tak? Trzeba, trzeba wrócić do tego hasła, jeżeli to ma wszystko mieć sens. Widzieliśmy na, na przykładzie O P L-u, widzimy, że yy, z grubsza rzecz biorąc, robota jest kontynuowana, strategia jest kontynuowana. Są jakieś machnięcia, są jakieś potknięcia.
Tego nikt nie uniknie.
Yy, yy, I jak mówię, no, mogliśmy mieć pewne systemy szybciej. Absolutnie. Yy, I, i pytanie oczywiście jest takie, czy było warto sprzedać tej rzeczywistości trochę czasu po to, żeby mieć inny, lepszy system. Moim zdaniem tak, akurat w tym przypadku. W przypadku, in, w przypadku krótkiego zasięgu, to ja bym polemizował, szczerze, szczerze powiedziawszy, tak?
Okej.
Bo, bo y, y, realia też pokazują, że warto mieć przede wszystkim ten, ten krótki zasięg rozwinięty w skali, w liczbie i tak dalej. Ale to możemy, możemy, jak mówię, po co, po co w tej chwili zamulać?
Na następny.
Ale, ale do czego zmierzam? Że, że naprawdę y, y, myśmy sięgnęli momentu bardzo niebezpiecznego, kiedy zbrojenia i polityka bezpieczeństwa państwa, bezpieczeństwo narodowe stało się przedmiotem kampanii politycznej. Stało się przedmiotem, stało się narzędziem, stało się materią naj, Najobrzydliwszych wręcz można powiedzieć, wzajemnych ataków, tak? Zwalczających się obozów politycznych. Jeżeli jest jakiś apel, który z tych Kielc mogę za twoim, za twoją grzecznością, tak, wypuścić, to panowie, nie idźmy tą drogą.
Z przyjemnością, przyjemnością. To, to nikomu nic dobrego nie przyniesie.
I panie. No.
Super. Marku, dziękuję ci bardzo. E, znowu za twoje kilka minut, które tutaj, słuchajcie, w Kielcach są zawsze bardzo cenne. Cóż, do usłyszenia kolejnym razem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.